W wyborach samorządowych 2018 Grzegorz Szaginian, wówczas przewodniczący powiatowych struktur Platformy Obywatelskiej w Ostrowcu, zdobył mandat radnego Sejmiku Wojewódzkiego, startując z list Koalicji Obywatelskiej. W tym roku, w czerwcu, Grzegorz Szaginian zrezygnował z funkcji przewodniczącego i wystąpił z partii. Choć w czerwcu z członkostwa w klubie radnych Koalicji Obywatelskiej w Sejmiku Wojewódzkim nie zrezygnował, to ostatecznie taką decyzję podjął, o czym na wczorajszej sesji poinformował przewodniczący Sejmiku Andrzej Pruś. Opuszczenie przez Grzegorza Szaginiana klubu radnych Koalicji Obywatelskiej oznacza, że klub przestał funkcjonować, bo minimalna liczba radnych potrzebna do jego założenia to troje, a zostali tylko Jan Maćkowiak i Sławomir Gierada.
No coś, ja myślę, że moje dzisiejsze wycofanie i wyjście z klubu Platformy Obywatelskiej w sejmiku to jest takie już taki krok logiczny, bo być w klubie, nie będąc członkiem partii, dla mnie jest jednak paranoja, bo nie możesz być podporządkowany partii, nie będąc członkiem tej partii. W sprawach poważnych ja będę dalej współpracował z opozycją, ale nie wykluczam też poparcie mądrych, dobrych decyzji dla społeczeństwa oczywiście i opcji rządzącej. Dla mnie jednak najważniejszy jest człowiek.
Grzegorz Szaginian pytany, czy zamierza wstąpić do innej partii czy innego klubu, zdecydowanie zaprzecza.